Oh, look at this. Drug money.
Gotta pay for your illegal firearms somehow.
Powiedz mi, że ty jesteś koks. Gdzie, gdzie słyszę tu gołębia? On jest w spisku. Uhu. On jest w spisku z tamtymi. Haha, razem, yeah, też tak umiem. Mm. Nie! Hmm. Taka muzyczka będzie ostro. No gin, co jest z tobą? No, Superman? Nie, po prostu koleś, ty sobie przegrabiłeś. Cześć. Uhu! Dobra. Okej.
You don't pull that shit on my turf.
Trawnik, co? Sikaj na mój trawnik? Uhu! Gdzie wy tam jesteście? Uhu! Czaskę, caskę, caskę mu rozpierdzieliliśmy.
Oh, damn it. Everybody just quit shooting.
You're gonna spoil the only fun we get now.
Nie, zamknięty na klucz.
Ginni, ginni.
Taking fire here.
I don't care. Just stay the hell away from me.
Nie, ja tam wejdę, bo tam jest coś ciekawego na pewno.
Damn, I needed that.
Needed what? The first aid or the guys to shoot your cojones off in the first place?
Woohoo! Tu coś jest ciekawego. Mówiłem? Mówiłem.
Marcus, didn't that Russian guy whose money you torched own an art gallery?
Look, I told you, that was an accident.
Listen, I just found a link to that place. Could be important.
Iha, iha, iha. Dobra, już koniec tego. O lol. Dawaj, bierz shotguna, shotguna. Shotgun. Patrzcie, jaki trik. To tak umie.
Will you cut it out? You make me dizzy.
Aha. To jak muszę mu się kręcić? Dobra, nieważne.
Tactical! Know what that means? Means I'm a better shot than you, asshole!
S O. Egzekucja. Wszystko musi być rozwalone. To będzie coś strasznego.
Oh, you really shouldn't leave these things lying around.
Będzie bardzo złe. O nie, helikopter bojowy Titiany. Zużyjemy cały magazynek ten w ogóle będzie koks. Bo tu jest niespodzianka. Gdzieś tutaj. Tutaj mamy A K. Ale później go wezmę, pod, jak zużyjemy ten. Ten. Cały ten Uzi. Całe, bo po co mamy ten? Nie uciekaj, Titiana. To my sobie poćwiczymy ten fajny ruch. No kto tak umie? Chciałem tak umieć. A!
Dobra. Woohoo! Woohoo! Wow! Yeah! O, cześć, Tiana. <clears throat> No wracaj, nudzi mi się to. Woohoo!
Okay, you wanna hide some pussy ass fucking gun shit?
Wow, rakiety.
Be my... Okay, so you got a big gun. Well, I got more bullets than bricks, so watch the fuck out!
Dobra, dawaj, no dawaj. Yeah! Patrzcie, Polska je biało-czerwoni. Polska biało-czerwoni. Ona była patriotką, nie. <laughs> Ona była Polką. Zabiliśmy naszą, nie. Ten jaki smutny.
What kept you? Stop for coffee. You say something back there about an art gallery?
Your lips, Mark. They got shit all over this place.
I always figured we ought to get into modern art.
Am I gonna like this?
No, you never like any of the places I take you.
Well, that's 'cause you always come with me, bitch.
Koks, okej. No ja, o, następny awik będzie. No to fajnie.
Good job, boys. You stopped the bank raid and didn't do too much damage. I'm impressed. Though I would guess it's an aberration. Are you two feeling okay?
Nie.
I guess I should be grateful you two got any evidence. But you can do better, right?
No jasne. No źródło uśmiechu. Haha.
Haha.
Okay, Marcus.
Ta, dupa, dupa!
You get to find out what the hell this place is all about.
But how come I...
Huh? Damn it, man. I got a date later, and I want her to at least be able to recognize me.
No dobra. Dobra, e... Dobra, siema,
Czekaj!
Okay, Marcus, this is your lucky
dzisiaj
Cholera.
day.
kontynuujemy naszą przygodę
You get to find out what the hell this place is all about.
But how come I get all the
Z fiutkiem.
e, z Markusem
shitty jobs?
Because I dress better than you.
i Fiutkiem z Konopi sześć.
Look, just get moving and see what you can find, okay?
Ty szybki jesteś.
Chyba za cicho.
Hey, get your ass back here, Marcus!
Woohoo!
Marcus!
A, dzisiaj mamy w studiu... O, cześć. A, dzisiaj mamy w studiu dwóch nowych gości. Je. Przy śledzia i przywitaj się, śledź.
Masz na myśli piwnicę?
E, tak, mam na... O Jezu, matko boska. Jezu.
Mówisz, że będziesz banie walił.
Jaki to jest łatwe.
Oszukałeś mnie.
Tak, a co to było?
Popłaczę się zaraz.
Gonna do some
Nie powiedziałeś o mnie!
Uuu.
damage with this baby.
A, je, tak, jeszcze tak, Zawada.
<laughs>
Mm, y, przywitaj się, to jest ten, widmo y, tysiąc, tysiąc,
siedem dwa jeden.
Pedalek.
tysiąc pięćdziesiąt.
Tak, tak, tak.
Dobra, widmo się...
Widmo siedem dwa jeden.
Tak. O Jezu, matko boska. O, ale mnie łeb trochę boli, ale dobra, oni mi będą dodawać otuchy.
Nie bluźnij.
Za dużo kompa.
No właśnie.
Nie, już mnie w szkole od budy mnie boli.
Grasz tylko pięć godzin dziennie, powinieneś grać dwa razy tyle jak ja.
W jakie pięć godzin? Tak dłużej gram.
No właśnie, śledź uzależnione dziecko.
Kevlar vest.
Nie ma.
O!
Just the thing for a nice safe walk with my ass.
Ale ja przynajmniej gram w fajne gry, nie to co ty.
Considering it.
Cześć! Mogę cię...
Do svidaniya, amigo.
Ja się tu nie będę, wiesz, nic kurna ten. Ja idę na oślep, kurna, strzelą we mnie trudno.
A nie mogłeś Iwony dać?
Import this, asshole.
Jakie Iwony? Nie chcę z Iwoną.
Syn...
Cool.
Syntezator mowy Iwony, wiesz co to jest może?
Now I'm on good news.
Tak! To jest taka dziwka, która gada i tam jest też Jacek.
No. To jest on!
Hey, didn't the file say that there was some kind of file
<laughs> Wiem, używałem nie raz. Się, no, próbowałem robić parodię z G T A San Andreas.
I nie wyszło ci.
Wyszło, ale coś się spieprzyło. Cześć. Będziemy robić jak największe szkody.
I co, już mokro masz?
Żeby nam ten szef e, gadał, że jesteśmy beznadziejni.
Zawada ma mokro. Buuu.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Jasne.
Oj, i gdzie my? A tam mamy iść, dobra. Oj, ja kurde.
A ty masz ciasną.
Czyli, że mam dużego. No to wiesz, widzisz, tak mi pasuje.
Nice suit. Pity about the bloodstain.
Patrzcie jakie heady. O jest, o matko. Wzięliście? Ta gra jest za łatwa, za łatwa.
Tak. Ty jesteś za twoje życie jest łatwe.
Matko, co to było?
Dobra, cicho, śledź, bo ty...
I tak lamisz.
Cześć. Matko, co to?
Don't make me shoot every single goddamn one of you.
Wszystkich ciśniemy, co nie?
Nie.
Weź mi tu nie chuchaj, nie dmuchaj, bo to będzie wkurwiało widzów.
Yo, Mike, I know this is the first time I ever
Bierzemy shotguna, czy...
Ja oddycham.
busted into a gallery, but...
But what?
Well, these guys are packing way too much military hardware.
O Jezu. Ej, bierzemy shotguna czy Uzi? Ile Uzi ma amunicji?
So, what's your point?
My point is, I just spent the whole day
Uzi lepsze.
Nie, raczej nie.
picking bullets and I just want
Shotguna!
Dobra, masz rację, też jakoś mi się lepiej podoba.
one person today to be happy
No brawo.
Fajnie się wali.
to see me.
No otwieraj te drzwi, szmato. Bierzemy amunicję i jedziemy. Z koksem. O dobra, cicho. O nie.
Okay, that does it.
Celuj.
I get shot one more time, I'm gonna be real mad.
You ain't gonna call your mom again, are you?
W ogóle trafisz tego życia?
<laughs> Właśnie nie! Jezu, matko.
No ty-
O matko, co tu?
Ah, to hell with this, man.
Musisz teraz przeładowywać?
Bullets are one thing, but Russian lead in my ass is way beyond the call of duty.
Dobra, nie. Mm, zmienimy broń na tą, bo się lepiej będzie hady wsadzać.
You wanna try explaining that to them?
Widzieliście? No co ty odwalasz? Już przeładowywał. O mat, co to się dzieje? Dobra, tu zaraz wyjdzie taki zaka.